Witam Was kolejnego dnia. Dzisiaj jest dla mnie niedziela. Wczoraj w soboty nic nie nagrywałem, jakoś tak, czy w sumie nie, nagrywałem, ale nie nagrywałem nic z dźwiękiem, więc opowiem Wam o, króciutko o sobocie. Powiem Wam tak, sobota zaczęła się w ten sposób, że mm, pogoda była strasznie brzydka, ale postanowiliśmy pójść na plażę i okazało się, że na plaży jest lustro wody. <laughs> Lustro wody, czyli po prostu jest bez żadnej fali morze gładziutkie. Mega pogoda, moja córeczka od-, odważyła się w końcu wejść do morza, pływała na tych moich pontonach, na, ten, czy na tych dmuchańcach, na swoim malutkim i na tej takiej rakiecie syna, więc super, super dla nas, że odważyła się wejść do wody. Nagrałem też pokaz ratowników, który już opublikowałem w tym momencie na kanale. Wy go widzicie na dwa tygodnie szybciej niż tego vloga, ale też pewnie ten materiał puszczę Wam w tym momencie. Wiem, ten pokaz zajął Wam minutę tego vloga, ale jest to naprawdę ważna rzecz. Profilaktyka jest lepsza niż akcje ratunkowe nad polskim morzem. Przykład z, dla mnie z wczoraj czy przedwczoraj, gdzie policjant rzucił się na ratunek trójce dzieci w Mielnie. Sam się poobijał, pomógł, zaczął mu pomagać potem ojciec tych dzieci też się pobijał i bez pomocy ratowników mogłoby dojść do tragedii i utonęłoby na przykład pięć osób. A wtedy, kiedy ten wypadek się zdarzył w Mielnie, była czerwona flaga. Właśnie, profilaktyka. Lepiej edukować plażowiczów niż potem ich ratować, bo jest to też zagrożenie życia dla ratowników. Temu ten pokaz, pokaz był dla mnie ważny, aby też Wam go pokazać, że przy falochronach nie ma żartów, bo w Mielnie właśnie to się stało, że dzieciaki zaczęły uderzać o falochrony. E, no, ale tu może podlinkuję Wam, może tutaj Wam podlinkuję artykuł do tego wydarzenia w opisie tego vloga, abyście po prostu wiedzieli, jeżeli oczywiście o tym nie zapomnę. Później okazało się, że wczoraj, prawda? Wczoraj okazało się, że jeszcze powiedziałem sobie do Grzybowa na festiwal zupy grzybowej. No i tam spotkałem mm, youtuberów, youtuberów, tak. <laughs> youtuberów Madzia Boho Ho Ho. Jest to para, która podróżuje kamperem po Polsce, odwiedzając między innymi różnego rodzaju imprezy plenerowe. Sprzedaje na tych imprezach też swoje rękodzieło. Mega kanał, więc ja Wam też serdecznie go polecam. Link daję w opisie. Zrobiłem sobie pamiątkowe zdjęcie. Niestety zrobiłem je za pomocą D J I. I jeszcze miałem na sobie córeczkę na ręce i chyba kliknąłem na odwrót przyciski. Zamiast nacisnąć przycisk do zrobienia zdjęcia, naciskałem ten przycisk obok niby do wyłączenia yy, pocketa i zdjęcie mi się nie zrobiło. No i tutaj, jeżeli to będziecie widzieli, to przepraszam, że zgłosiłem się do Was drugi raz, yy, ale zdjęcia nie zrobiłem, ale wysłaliście mi zdjęcie na maila. Tu Wam serdecznie dziękuję. Zdjęcie chyba też dam, bo pozwoliłem też, żeby oni dali zdjęcie ze mną do swojego materiału. Więc myślę, że się też nie obrażą, jeżeli te zdjęcie umieszczę u siebie w materiale. No i to był, i to była sobota. I to była sobota. Tak nam minęła. No wiadomo, tam jeszcze jakieś przygody pewnie jeszcze były w ciągu tej soboty. A dziś mamy niedzielę. Tak, i wracamy do dzisiejszego dnia. Dzisiaj mamy niedzielę. I co? Niedziela mega słoneczna, mega słoneczna tutaj nad polskim morzem i tak zapowiadali, bezchmurne niebo. I wczoraj przebił nam się dmuchaniec, ten, ta rakieta. Z jednej komory zaczęło uchodzić powietrze i dzisiaj tak profilaktycznie naprawiłem ją, tą komorę, za pomocą plastra na rankę. Miałem taki jeden plasterek w zestawie, niestety moja żonka nie wiedziała, co było w pojemnikach i wywaliła plastry ratunkowe, tak zwane, do dmuchańców, wywaliła je. Więc użyłem plastra na ranę, przykleiłem fragment, zobaczymy, czy wytrzyma dzisiaj. Jeżeli nie wytrzyma, to albo będę kombinował dalej z takim plastrem, bo zostawiłem go sobie troszkę, albo będę kombinował, żeby znaleźć tak zwany plaster ratunkowy do tych dmuchańców. Zobaczymy. Zobaczymy, co się uda. To jest to. I byłem, byliśmy już nad Polskim Morzem. Ja szybko wróciłem właśnie po dmuchańca, bo mimo że są fale, dzisiaj jest biała flaga. Temu też chcę wziąć dmuchańca, aby mój synek sobie popływał. Może córka też się odważy. No i jeszcze z takich rzeczy, co nam się wczoraj wydarzyło, to mm, kupiliśmy dzieciakom takie pistolety naciągane, naciągane na wodę, to synkowi się zniszczyło. Zniszczył po prostu, zeskoczyła uszczelka. Teoretycznie tata naprawił, zmniejszając obwód. Musiałem, musiałem cały pistolet rozebrać, był sklejony na skropelkę.
Rozebrałem go i teraz myślę, albo kupię kropelkę, jeżeli będzie kropelka poniżej pięciu złotych, to ten pistolet naprawię, ale jeżeli kropelka będzie droższa niż pięć złotych tutaj w Dźwirzynie, to chyba zdecyduję się na kupienie drugiego pistoletu, bo pistolet kosztował dziesięć złotych. Zobaczę. Dzisiaj pójdziemy na miasto, zobaczymy, po ile uda mi się kupić kropelkę tutaj. Jeżeli mi się uda, to naprawię, a jeżeli mi się nie uda kupić kropelki w tańszej cenie, bo ona powinna kosztować około dwóch do trzech złotych max kropelka. No zobaczymy, zobaczymy, co się uda znaleźć tutaj. Jeszcze wam jakiś taki urywek z wczorajszego festiwalu zupy grzybowej wrzucę w tym momencie i widzimy się za jakiś czas.
Maska, makijaż pomogą ocalić byłą twarz. Pies liże rękę, którą go karmi pan. Dałeś piękne, dobre chęci też. Lecz zatrzymałeś się w pół drogi i pomyślałeś sobie.
Moja prowizoryczna naprawa pływaka nie zdała rezultatu. Dalej powietrze uchodzi i, i chyba nic z tego nie będzie. Z tej naprawy nic chyba nie będzie. Zobaczymy, zobaczymy jutro, bo może jakimś cudem klej, który był na plastrze, jakoś tam zalepił tą dziurę, w co wątpię. A jak nie, to po prostu pływak będzie bez tej jednej komory. Większość powietrza w obiegu w pływaku zostaje, więc myślę, że będzie git. Myślę, że będzie dobrze. No, a co, my się zaraz zbieramy, idziemy sobie na spacerek, powędrować po Dźwirzynie. Tym razem kierunek będzie plaża, a następnie droga na port. Tak nam się wydaje, chociaż okaże się tak naprawdę, jak wyjdziemy z ośrodka.
Powiem wam, że pierwszy raz czekałem trzydzieści pięć minut na kebaba. Masakra. <laughs> Już jestem tak głodny. E, rodzinka poszła do przodu, a ja czekałem sobie na kebaba. trzydzieści pięć minut. Jezu, ale się ślimaczyli w tym, w tej re-, dobra, niech będzie restauracji. E, w fast foodzie. trzydzieści pięć minut na bułę. Ale dobra. <laughs> Ale jest dobra i to jest najważniejsze, że kebab jest dobry. Ale pierwszy raz tyle czekałem na, e, na swoją bułę. Dobra, dzisiaj niedziela, więc Biedronka zamknięta, temu mogę sobie coś nagrać. Dobra, lecę. Gonię rodzinę.